Jest! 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 Pierwsza legenda. Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na króciutkim odcineczku. Dzisiaj będziemy otwierać sezon Reward, sezon Chest. Boże, ale się jaram, może w końcu będzie legenda. Tylko jeden raz miałem z tego legendę. Oby w końcu. Dajcie. Jest! Jest! Jest, jest, jest! Pierwsza legenda na odcinku. Bandyt. Jest. Tak. Jest, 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 jest. Witch. Jeszcze mam bandytkę w sklepie. O, strzałki sobie. Patrzcie, kupiłem za chyba. Ja bandytę. Trudno. Ja bandytę. Dobra, są gemy. Gemy są ważniejsze od epika. O nie. Oj, co to było? Nie wiem. Szukamy wszyscy. Szukamy wiele w jaki sposób do klanu pozdrawiam. Czy uda nam się bić tego Crown Chesta na odcinku? Sprawdźmy. Dobra, lecimy 2 na 2 tutaj. O, ktoś jest w klanie aktywny. O, ale fajne. Co? 2 z 6 winów? Legenda za 6 winów? Co? 100 tysięcy! O ja Nie dokończę tego słowa. Ja... P, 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 P. O ja, P i R. Dobra, lecimy szybko. Dobra. Tutaj gościu ma nawet spoko deck. Ma loga. O kurde, o nie.
Cześć, rzucę. Nie, Zap uratował Electrowiza. A jakby jeszcze jeden raz uderzył, byłoby już super. O kur... Może nie za... Ojej, ale przez chwilę <laughs> zapomniałem, że odcinek nagrywam. XD, D, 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 D. O nie, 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 nie. Uff, dobra. Uff, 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 uff. Zawiało prehistoryką. O nie! Pan Zapix wleciał na ich konto. To jest bardzo niefajna karta. To jest karta. Dobra, daj tego Magica. Co on? Byśmy przez niego zaraz wieżę stracili, gdyby nie miał many. Ja bym nie miał jeszcze, to byśmy już tą wieżę, byśmy już... O kurde! No i przegrywamy ilością hapsów. No i to nie jest super. No, nie ma tego siusiaka. Nie wiem, czemu znowu mi wywaliło nagrywanie. Ale właśnie, mam dla was super ciekawostkę, ponieważ teraz dostałem newsa tutaj w News Royale. I pokazuje, że są 3 darmowe wejścia. Już zawsze było jedno i teraz to jest pierwszy challenge na 3. To jest dopiero pierwszy challenge w historii Clash Royale.
Ja to będzie historyczny dzień Clash Royale. Ile będzie wtedy 21? Jutro jest 21? Tak, 21. Posiadacz Zapa równa się Hog Rider. <laughs> Nie, albo elitarni barbarzyńcy, albo Hog Rider. This is prawden. Nie, my atakujemy prawą wieżę. Nie atakujemy lewą wieżę. Jakby się tu porozumieć? O, Bac dobrze zrobił. Bac te szkieletonki pozbawiły. Boże, nie, nie tak! Ale się zrobiłem. Uuu. <laughs> Co ci goście odwalili? Znaczy karczę bił 4 karty na raz. Co ci goście odwalili? Dali Walkyrię, szkielet armii, Wizarda i tego, i Ice Wizarda. Co ci goście zrobili? Ale teraz sobie tak naprawdę zniszczyli atak. Przecież gdyby tutaj nie ten, gdy nie pan tutaj z łukiem. Kurde, zacięło mi się. O nie, Neinen Schlacht. Dobra. O, dobra, spoko, spoko, nice, nice, nice. Spoko, spoko, nice, nice, spoko, spoko, nice, nice. Spoko, nice, spoko, nice, spoko, spoko, nice. Tak, robię takie rymy, yo! <laughs> Ultra rapper, this is me. I am rapper. Ninen!
This is not prawden. Nie wiem, co mi się dzisiaj z tym nagrywaniem stanęło. Ci farciarze jedni. No i good game. Jest. Yeah, yeah. Dobra, teraz jest super ważny mecz. Lecimy. O, nein, Schlacht. U, ale Mortar robotę zrobił. O nie. Co ty żeś najlepszego odwalił? Naprawiaj to teraz. Ale jeszcze jedno strzelanie. Co? Ale tutaj Prince zawalił. Nie, już go mu nie... Co? Tak. Jak to? Jakim cudem? Serio, to taki mały damage? Przecież to coś mocniejszego. Jakieś... O Boże. Patrz, to było wyliczone. Tak to by jeszcze nie zabrałoby całego HP. Ja tu... Dobra, możemy ściąć ten mecz, bo i tak to przegramy. Ej, patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje. Bez jaj, bez jaj, bez jaj, bez jaj. Ja my to tylko...
Kurde. Nie, nie. Dobra. Ale się działo. Jednak się działo w tym meczu. O, nawet nagrodę sobie odbiorę. Będzie pewnie łyczka. O, nawet o, balon to spoko. Balony są spoko. Yo. Alo. Dobra, jest gemy, nice, super, super, super. Dobra, jest, jest rakieta. Ja tak ją zbieram. Balon? Inwazja balonów. No dobra. Następnego crowna zrobię może w następnym odcinku, albo sam sobie go zrobię. Czekaj. Co? Nie dostałam tego. Oszukaństwo. Dobra, jeżeli wam się spodobało, zostawcie oczywiście taką fajną łapkę w górę. Ja spadam. Elo.